Przełomowa technologia, która wspiera regenerację komórek macierzystych na poziomie komórkowym, energetycznym oraz molekularnym. Całkowicie naturalnie. Działa w harmonii z naszym ciałem, aktywując się poprzez światło emitowane przez nasz organizm. Jak zapewne wszyscy wiedzą, nasze ciało to żywa, energetyczna bateria z własnym polem elektromagnetycznym. Ta innowacyjna technologia wspiera nasz układ regeneracyjny, pomagając organizmowi przywrócić jego naturalną zdolność do samonaprawy. Co daje ta technologia bioelektrod? Reguluje organizm, obniża poziom kortyzolu, reguluje stany zapalne. Wspomaga organizm w walce z ciężkimi chorobami, takimi jak Alzheimer czy Parkinson. Niedoczynność czy nadczynność tarczycy, zaćma, bóle przewlekłe, regeneracja układu nerwowego. Pomogliśmy tysiącom osób odzyskać zdrowie i lepsze samopoczucie. Naszym celem jest szerzenie świadomości i wsparcie tych, którzy szukają naturalnych rozwiązań. Jeśli masz pytania lub chcesz spróbować technologii regeneracji, napisz do mnie. Przed zakupem proponuję konsultację, aby indywidualnie dobrać bioelektrody, które przyniosą najlepsze korzyści dla Ciebie. Zapraszam!